Ale zobaczcie, co tu się dzieje z tymi kartami. Bojową pandę, jakby rodem wyjęta z jakiegoś Street Fightera czy innego Tekkena. Panda Spin, nowa gra karciana od wydawnictwa Muduko, stworzona przez znanego graczom planszówkowym Karla Chudyka. I to kolejna karcianka od tego wydawnictwa, jak na przykład Zbuntowane Księżniczki, w której mamy mechanikę lewy. A ogólnie w tej grze chodzi o to, aby jak najszybciej odrzucić kartę z ręki, ale przy okazji wygrać lewę. Ale jest tutaj jeden bardzo fajny twist, ponieważ nie zawsze warto jest wygrywać. Trzeba przegrać w odpowiednim momencie, ponieważ wtedy obracamy kartę i ta karta, jak ta sama nazwa wskazuje, Panda Spin, wraca do ciebie silniejsza. Dlatego ten twist jest całkiem interesujący. A przy okazji możemy tutaj grać w większym gronie, bo aż do pięciu graczy. I korzystając z tego wstępu, no to jeszcze powiem, że bardzo fajnie dostałem tutaj od wydawnictwa Muduko mój chiński znak zodiaku. A że ja jestem zodiakalnym byczkiem, no to mój chiński znak zodiaku, wierząc wydawnictwu Muduko, to bawół. No to teraz zobaczmy, cóż ten bawół posiada za cechy oraz jaka jest moja wróżba. No bardzo ciekawe, bardzo dziękuję za taką kartkę, na pewno ją sobie postawię. No chyba że to będą złe rzeczy wypisane, no to wtedy się zastanowię i najwyżej napiszę maila z reklamacją. No to czytam. Osoba urodzona w roku bawoła jest niezwykle pracowita, wytrwała i godna zaufania. Bawoły charakteryzują się silnym poczuciem obowiązku i lojalnością, przez co można na nich polegać zarówno w życiu zawodowym, jak i osobistym. Mają spokojną i zrównoważoną naturę, a do wyzwań podchodzą z cierpliwością oraz systematycznością. Choć czasami bywają uparte i trzymają się swoich przekonań, ich stanowczość jest źródłem stabilności i pewności. W relacjach bawoły są wierne i oddane, cenią sobie tradycje oraz długotrwałe, autentyczne więzi. I teraz przechodzimy do wróżby. Los ci sprzyja dzięki znakowi bawoła, podniesiesz się po porażce w Panda Spin i pokonasz wszystkich. No to co, Kuba Wito, chyba w ogóle <laughs> nie ma sensu nagrywać rozgrywki, skoro już wiem, że po prostu wygram. Ale oczywiście zobaczymy, czy ta wróżba się spełni, ponieważ jeżeli już nagraliśmy rozgrywkę w Panda Spin, no to znajdziecie ją w opisie tego filmu. Dołączcie do drużyny Argo Nawija na Patronite, zostawcie polubienie oraz subskrypcję, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Krótkie intro i zaczynamy.
Jak większość gier Muduko, jak praktycznie wszystkie gry Muduko, jest to pudełko kompaktowe. Mamy tutaj bojową pandę, jakby rodem wyjęta z jakiegoś Street Fightera czy innego Tekkena. Bardzo fajnie, że mamy tutaj elementy na tym pudełku, które odbijają światło i wygląda to całkiem interesująco. No i samo pudło jest bardzo dobrej jakości. No to otwieramy. Na początku mamy tutaj jakieś żetony, ale zacznijmy od instrukcji. Sama instrukcja to zaledwie osiem malutkich stron, chociaż tekst jest malutką czcionką, ale myślę, że każdy tę instrukcję szybko pokona. Mamy tutaj znaczniki bambusa, oczywiście te zielone, o wartości pięć oraz jeden. Same żetony mocno sprasowane, nic z nimi się nie wydarzy. Oraz żeton nastroju pandy. Jeden taki, że ma kręcioła wokół głowy, a drugi po prostu wcina bambusa. Jeden woreczek strunowy, no mamy nawet insercik, że karty zostają, nie będą latać, ale w koszulki to tutaj, no chociaż nie, no jak tutaj porozkładacie, to w koszulki się zmieszczą, ale rozmiar tych kart muszę przyznać, że jest całkiem nietypowy. Ale zobaczcie, co tu się dzieje z tymi kartami. Nie wiem, jak to pokaże kamera, ale świetnie po prostu wyglądają. Tutaj mamy zwykłe ilustracje. Znaczy zwykłe, również bardzo fajnie zilustrowana jest ta całość. A to już widzę tutaj mojego bawoła. Ale rewers jest po prostu świetny. Mieni się w świetle. Jakby były naklejone jakieś koraliki. Bardzo fajnie to wygląda. Ale to również sprawia, że na początku te karty troszeczkę są tutaj zlepione z sobą, ale to po jednej rozgrywce, po jednej rozgrywce już powinien być, już powinno być po tym po prostu problemie, ale rewers bardzo ładny. No dobra, zobaczmy, co my tutaj mamy. Karty pomocy, pięć kart pomocy, opisane symbole. Jest to jedna z pięciu kart żywiołów, tutaj mamy metal. Ogólnie same karty nie są jakieś świetnej grubości, że tak powiem, także należy na nie troszeczkę uważać. Te koszulki myślę, że się po prostu tak czy siak przydadzą, ale naprawdę jest nietypowa, taka podłużna, nawet nie wiem, jaka to jest koszulka, ale zilustrowane naprawdę fajnie. Bardzo fajna kreska. No i ten rewers, ten rewers. Ale tak, koszulki się przydadzą. Jest i tytułowa panda. O, kolejny mamy tutaj, no tak, przyklejają się te karty, no ale to na początku pewnie. Prosto z druku tak wyszło, dlatego tak to wygląda. Kolejny żywioł drzewo. Wygrywasz lewe, jeśli nie ma na niej bomby i jeśli ktokolwiek zagrał kartę z takim oto symbolem lub a następnie dobierz dwie karty.
No tu ilustracje widzę, że się powtarzają. Cóż za świniak, chociaż taki wieprz bardziej. No sporo detali, sporo detali jest na tych kartach. Ogień. Wygrywasz lewe, jeśli nie ma na niej bomby, jeśli masz na ręce siedem lub mniej kart. Łącznie z tą kartą następnie dobierz dwie karty. To jeszcze ten metal przeczytam. Wygrywasz lewe, jeśli nie ma w niej bomby i jeśli ktokolwiek zagra do niej karty zarówno białą, jak i niebieską stroną do góry, następnie dobierz dwie karty. Również ilustracje się powtarzają. Te wszystkie zwierzaki już widzieliśmy. Woda, kolejny żywioł. Wygrywasz lewe, jeśli nie ma w niej bomby, jeśli najwyższa oferta składa się z co najmniej trzech wartości, następnie dobierz dwie karty. Czyli widzę, że się powtarza, że dobieramy ciągle dwie karty. Jaki kolejny żywioł? Oczywiście ziemia. Wygrywasz lewe, jeśli nie ma w niej bomby, jeśli ktokolwiek zagrał kartę z symbolem pandy. Następnie dobierz dwie karty. Czy to już było pięć żywiołów, czy jeszcze jeden? Zaraz zobaczymy. To już były wszystkie żywioły. No i wszystko, co znajdziemy w tym pudle. Wystawmy jakąś ocenę. Ten rewers wygląda po prostu fenomenalnie. Bardzo mi się to podoba. Chyba takiego czegoś jeszcze w żadnej grze nie widziałem. Bardzo ładne żetony. Bardzo dobra jakość wykonania, grube. Nie ma tutaj jakichś tam ilustracji. No ale po prostu czysta, prosta symbolika. No i wracając do kart. No te karty jednak trzymamy w dłoni, a są cieniutkie, dlatego warto to zakoszulkować. No jak na moje oko zakoszulkowane karty, zakoszulkowane karty się zmieszczą. No ewentualnie ten insert się wyrzuci. Nie, no powinno wejść wszystko w porządku. Albo tak, jedne tu, jedne tu. No i kurczę, przez to, że te karty są tutaj główną częścią tej gry, bo ilustracje mi się podobają, wszystko jest w porządku, no ale karty jednak jest to gra karciana i moim zdaniem powinny wyjść na grubszej tekturze. Dlatego moja ocena za jakość wykonania gry Panda Spin od Muduko w polskiej wersji to z bólem serca siedem na dziesięć.